Klaudia Szczepanek, to jest rozmowa Radia Rekord, a moim dzisiejszym i Państwa gościem jest Maria Krogulec-Sobowiec, dyrektor Instytutu Nowoczesnych Specjalizacji i Kwalifikacji Zawodowych w Staropolskiej Akademii Nauk Stosowanych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam serdecznie wszystkich, którzy słuchają i mam nadzieję być może oglądają. Bardzo się cieszę, że jesteśmy na antenie, bo mam do zaoferowania niesamowitą przygodę dla uczniów klas jeden trzy, dla przedszkolaków i dla ich oczywiście wspaniałych nauczycieli.
Tak naprawdę dla każdego właśnie znajdzie się coś ciekawego, e, ale objęliśmy to troszkę taką małą tajemnicą, ale możemy zdradzić, że mówimy tutaj e, tak naprawdę o Staropolskiej Akademii Nauk Stosowanych, ale właściwie takiego projektu, do którego się włączyliście i to jest Staropolska Akademia Morska.
Tak.
Właśnie dla najmłodszych, też dla nauczycieli. Owiane to pewną baśnią. Możemy zdradzić więcej szczegółów na ten temat.
Oczywiście jest, ten projekt jest po prostu utworzony w, w moim instytucie. Powstał jako inspiracja. Inspiracją było to, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok został ogłoszony przez Senat Rokiem Gdyni ze względu na stulecie uzyskania praw miejskich Gdyni, gdzie Gdynia z malutkiej wiejskiej, rybackiej wsi, że tak powiem, malutkiej miejscowości stała się stutysięcznym miastem w zaledwie kilka lat. Ten projekt jest o tyle ciekawy, dlatego że kształtuje u dzieci właśnie w tym wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym kompetencje przyszłości. I wiadomo, te kompetencje przyszłości są podzielone na trzy grupy, na poznawcze, na, na społeczne i techniczne.
A jest to właśnie ważne, budowanie u tych najmłodszych.
Bardzo ważne, tak. Dlatego, że rynek pracy wymusza wręcz, że nie tylko umiejętności takie typowe dla danego zawodu, dlatego że odchodzimy bardzo często od, od zawodów poprzez właśnie na, na korzyść kompetencji konkretnych i to właśnie takich bardzo, bardzo zróżnicowanych ze względu zarówno technologicznych, jak również i na przykład umiejętności zachowania się społecznych, tak? Czyli, czyli jak, jak dzieci sobie radzą ze stresem, czy są przedsiębiorcze, czy umieją krytycznie myśleć, logicznie myśleć, czy są kreatywne, bo to wszystko, to wszystko wymaga, teraz tego wszystkiego wymaga rynek pracy. I szukają pracodawcy na całym świecie, bo to nie tylko jest tendencja europejska, ale światowa, szukają takich właśnie pracowników, którzy Wychodzą ponad, czyli umieją sobie radzić w różnych sytuacjach. No i właśnie między innymi wychodzimy od, od, dla, dla dzieciaków.
I właśnie wychodzicie z tym naprzeciw. I to właśnie jest w takiej formie baśni dydaktycznej. Na czym będzie się to opierać?
Tak, oczywiście jest to taka, powiedziałabym, nowa, nowatorska metoda baśni dydaktycznej, gdzie przemycamy to wszystko, co się dziecko powinno uczeń nauczyć, zrobić, no to podstawa programowa, tak, prawda, co podstawa programowa zaleca, ale w sposób taki, który maksymalnie angażuje dziecko.
Ale w taki ciekawy sposób.
I właśnie gramy tutaj, w cudzysłowie, chodzi o to, aby, aby tak, żeby dzieci się po prostu zaangażowały emocjonalnie.
Że tak poprzez zabawę uczymy.
Bo jeśli, jeśli nie ma, nie ma zaangażowania, to nie ma pracy. I to po prostu nikt nikogo nie nauczy. No zresztą taki słynny neurobiolog Günther powiedział, że nie można nauczyć kogoś z zewnątrz. Ta, ta osoba się musi chcieć nauczyć, a wtedy, jeżeli jest emocje, jeżeli są emocje, jeżeli jest, jeżeli jest zaangażowanie, to to po prostu napędza, czy jest takim nawozem, jak on powiedział, dla, dla umysłu. I między innymi taki nawóz dla umysłu to będzie ta nasza, ta nasza baśń dydaktyczna i zajęcia, które prosimy, aby potem się odbywały pod hasłem poszukiwania pieczęci mocy Bałtyku przez daną grupę przedszkolną, na przykład Tygryski, Słoneczka, bądź klasę, tak, każdy nazwę, tak, bądź, bądź klasę na przykład pierwszą A, drugą C i tak dalej, prawda?
Każdy będzie miał swoją nazwę przypisaną.
Więc to są bardzo, bardzo ważne rzeczy.
I czy to właśnie będzie składało się z tych różnych modułów?
Tak, będzie to projekt składający się z siedmiu modułów, dlatego że, no jak można tutaj troszeczkę u, uchylić rąbka tajemnicy, no jest królowa Bałtyku, która się nazywa Jastarnia, jest taka legenda gdyńska. On wpadła w oko Perkunowi, czyli władcy piorunów, ale, ale niestety dostał kosza <laughs> i on ze złości zniszczył bardzo ważną, bardzo ważną rzecz, jaką jest pieczęć mocy Bałtyku królowej Jastarni. Jest to, jest to coś, jest to ta, ta pieczęć, gwarantuje, że Bałtyk jest taki piękny, jak teraz jest.
Czyli właśnie dzieciaki mogą pomóc odzyskać ten blask.
Tak, mogą właśnie odzyskać, bo został y, ze złości ten, ta pieczęć została podzielona na siedem części, na siedem modułów i dzieci poprzez różnego rodzaju y, ćwiczenia, zadania będą, będą pomagały Królowej Jastarni wyszukać te, te kawałki, kawałki no, zagubionej pieczęci Mocy Bałtyku. Będą składać. Nie powiem, co będzie, co wyjdzie.
O, dobrze, troszkę musimy zostawić, żeby zachęcić innych, żeby jednak wziąć w tym udział.
Tak, to musimy zostawić, prawda, co tak będzie. Ale będą składać nie tylko w sensie takim fizycznym, że, że są, będą układać puz- z puzli, że tak powiem, całą, całą tą pieczęć, bo nie powiem, co jest tym, tą pieczęcią Mocy Bałtyku, to jeszcze otrzymają klasy bądź grupy właśnie przedszkolne, jeżeli dzieci przejdą te wszystkie etapy i, i, i no, uratują Bałtyk, tak? No bo okazuje się, że ten Bałtyk może być, może po prostu zniknąć, tak? Jeżeli, jeżeli nie, nie znajdą tych pieczęci.
No właśnie, a co będzie ich nagrodą, jeśli uda im się osiągnąć cel?
Tak. To otrzymają taką odznakę plus w aplikacji, która jest zbudowana na światowej marce. Mamy, współpracujemy z Instytutem Badań Edukacyjnych, Państwowym Instytutem Badawczym, który jest właścicielem tej właśnie aplikacji. Co prawda ta aplikacja jest przeznaczona dla osób dorosłych, ale tu znając, że no, chcemy rozbudzić ciekawość i, i radość, również ta aplikacja będzie właśnie zastosowana dla, dla młodszych, prawda?
Ale to też można powiedzieć taka inwestycja w przyszłość właśnie tych najmłodszych.
Tak, bo to jest, to będzie taka też nauka, że w przyszłości e-portfolio, czyli elektroniczne portfolio, właściwie ono już teraz istnieje, ale za kilka lat będzie miało zupełnie inny wymiar. Czyli zamiast właśnie takich różnych papierowych poświadczeń będzie się, będzie się zbierało odznaki, czyli, czyli takie graficzne znaki. Na pierwszy rzut oka to będzie to na przykład jakaś grafika. Jak się kliknie w tą grafikę, to pod spodem będzie informacja, informacja, czym się charakteryzuje ten właściciel tej, tej, tej odznaki, czyli jakie umiejętności, jakie kompetencje posiadł.
Wyjawi się, o co chodzi dokładnie.
I myślę, że to jest też taki bardzo dobry sposób, żeby przygotować zarówno dzieci, jak i też nauczycieli do tego, że, że to będzie już tuż, tuż, że to po prostu, że to się, że, że to się dzieje.
Że to jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki i bardzo szybko czas leci.
A w dodatku, żeby jeszcze dodatkowo zachęcić, do tej pory nie było takiego projektu i nie było takich, takich możliwości dla dzieci. Jesteśmy, no, mogę powiedzieć, jedyni w Polsce, tak, którzy, którzy dzięki właśnie e, współpracy z Instytutem Badań Edukacyjnych, Państwowym Instytutem Badawczym, Dajemy taką ofertę, bo tej oferty nie, nie da nikt, więc w tym momencie to jest nie tylko nawet do naszego województwa przede wszystkim, ale też każdy, kto nas słucha i kto ma kogoś znajomego i będzie chciał dołączyć z innego województwa, chętnie może się zgłosić.
<laughs> Pionierami.
No i najważniejsza rzecz, startujemy już dziewiątego października, czyli to jest czwartek.
Lada moment.
Tak, jest czwartek, webinarium, które będzie właśnie opowiadało o tej baśni dydaktycznej, jak ta baśń dydaktyczna wpływa również na kształtowanie kompetencji kluczowych dzieci w wieku przedszkolnym i, i wczesnoszkolnym. No i to, to jest godzina siedemnasta trzydzieści, czyli wszystkie panie zdążą coś ugotować, dać komuś zjeść i, i po prostu przyjść przed komputer, bo, bo jest to zdalne, więc, więc to, jak to się mówi, nie będzie kosztowało wiele, wiele czasu i wiele wysiłku.
I przyjść, pojawić. Wiele wysiłku. Także nie pozostaje nam i nic innego, jak zaprosić i zainteresować bardziej tym tematem. E, no i już dziewiątego października o godzinie, tak jak słyszeliśmy, siedemnastej trzydzieści e, słyszymy się online na webinarze, no i wkrótce na wielkim, nowoczesnym, nowym wydarzeniu, którego jeszcze do tej pory w Polsce nie było.
trzydzieści. No tak.
Także zachęcamy do odsłuchania i zaglądania po szczegóły. A moim dzisiejszym i Państwa gościem była Maria Krogulec-Sobowiec, dyrektor Instytutu Nowoczesnych Specjalizacji i Kwalifikacji Zawodowych ze Staropolskiej Akademii Nauk Stosowanych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie i zapraszam i czekamy na odpowiedź. Proszę wejść na naszą stronę internetową.
Dokładnie.
Ja chętnie odpowiem na każde pytanie, także można dzwonić nawet do godziny dwunastej w nocy.
Także zachęcamy do kontaktu. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie.